Lose my mind, lose my mind, lose my mind. I'm tired of hiding my emotions. Don't wanna keep them to myself. I'm on the verge of an explosion. Don't care about anybody else but you. Hold back all the things.
Znacie Beatę Bojar? Na pewno znacie, jeżeli jesteście stałymi e, widzami mojego kanału, jeżeli subskrybujecie. Jeżeli nie, to poznajcie. Beata przyleciała do Londynu z Ameryki i spędzi z nami kilka dni. Razem z Beatą wybraliśmy się e, na wycieczkę po Londynie. Odwiedzimy jedno z najbardziej niesamowitych miejsc w stolicy Wielkiej Brytanii. O co chodzi? Zaraz zobaczycie. Przed wami Beata Bojar na Borough Market. Okej. Okay. Witamy Was sprzed Borough Market w Londynie, gdzie tutaj całą ekipą z Wiktorią. Wiktoria, powiedz hello.
Cześć, hello.
Polką z Polski <laughs> w Londynie.
On staje normalnie, ale i tak
Michałem, Londyńczykiem polskim, Beatą Bojar z Nowego Jorku.
E, Lo, Lon, tak, jestem z Londynu, Nowego Jorku.
Tak. Moją żoną Moniką.
Hej, z Nowego Jorku.
Zapraszamy Wam do kolejnego ciekawego miejsca. Dzisiaj będziemy odwiedzać Borough Market. Monika, co to jest Borough Market?
Borough Market to jest market. To jest jeden...
Bazar, bazar.
Nie, to jest najstarszy w Londynie bazar żywnościowy. On e, jest, istnieje tutaj od tysiąc dwieście siedemdziesiątego szóstego roku, tak?
Królowa Wiktoria piechotą chodziła.
Ale zarząd, zarządcy, zarządcy tego marketu twierdzą, że od tysiąc czternastego roku. Jest tutaj około, około nawet ponad stu stoisk z żywnością lokalną. Wcześniej lokalną, teraz już jest jakaś tam eksportowa z Francji, Włochy, sery włoskie.
Z Francji.
No i tyle, on nie ma jakiejś takiej zawrotnej historii ten Borough Market. Po prostu od zawsze był marketem sprzedającym żywność. Ryby, owoce morza, warzywa, sery, truskawki w czekoladzie teraz już.
Truskawki w czekoladzie.
No dobra, ale nie będziemy gadać, po prostu pokażemy Wam.
A gdzie się mieści? Ale poczekajcie jeszcze, gdzie się mieści.
A, no.
Mieści się yy, no, w południowej części London Bridge, tak? Yy, jak jest most.
W South Bank.
I so, nie South Bank, Southwark.
Southwark.
E, I co? I to jest tak, to jest cały, cały tak, Southwark to jest, no tak.
God, it's gone Christmas. I had not seen.
No.
Aha, i takim bardzo charakterystycznym miejscem obok tego Borough Market jest y, Shard, największy wieżowiec w Europie, tak?
W Londynie. Dobra, to e, zapraszamy Was na Borough Market. O.
Zapraszamy, zapraszamy.
I think you're better without me. Know for a fact that you're happy now. Hate that I treat
Two people eating. Just two people eating.
Yeah, only two people eating.
Two people.
Why they don't like oyster?
Because they are horrible.
This uh, oyster man's gonna do that for you. Famous oyster man.
Me? You're the famous one, bro.
Fresh oysters, guys, ready to eat. Oysters, oysters.
you right, I admit I do. I hope you hear me through.
Best French.
Afraid that if we're not if we're gonna eat oysters, then we're gonna be able to get back home because we need our oyster passport and that.
No, I was bad for you, so I gotta tell the truth.
So I'm not sure we can eat oyster today.
You're joking, aren't you?
I didn't mean to call you a liar.
No, French oysters are sweeter.
I didn't mean to start up a fire, baby.
You chew them, taste them.
Hurting you was not my desire.
Where are you guys from? Okay, nice.
All that's left to do is say you're sorry.
Yeah. So, don't like oyster?
We got some history, baby.
Why, uh, here's your chance.
It goes back to when you said you like me.
All right.
Went out for dinner, the movies.
Fresh oysters ready to eat.
I used to think that we were so lucky. No, I don't want you back, not at all. I just wanted to give you it all.
Best French oysters here.
I regret what I said at the mall. I no, I don't even miss you a bit.
Wyciąć?
You and I didn't work, didn't fit. And I think you were right, I admit.
Robimy tak z tym oysterkiem, że cytrynka.
To call you a liar.
Jeszcze wczoraj pływało u wybrzeży Francji, a dzisiaj popływa w moim <laughs> brzuszku. Cebulka. Tak.
Ma nie okrasa.
A. Może spróbujesz jedną. Ja ci jedną oddam.
Na, na.
Jest bardzo dobra.
Nie, bo wypluję i co?
Wypluwasz. Domyślałem się, że w smaku jest lepszy. Dasz radę.
Nie polecam wody kokosowej. Kiedyś e, piłam wodę kokosową. Na pewno, ja na pewno no tabasco.
Tabasco.
No to ja nie zjem. Z tabasco nie.
Monika?
Monika, ach, Monika.
Fresh oysters.
Dziewczyna ratownika.
Nie, to ja to nie, to nie jest mój pierwszy raz, tylko pestka jest tutaj. Od cytryny.
Oysters.
Pestka od tego.
No nie no, cytry, weszło głębiej.
No to cyk, no.
No to cyk.
Mm. Jakby powiedział Robert Makłowicz.
Bardzo dobre.
O, Makłowicz.
To jakby powiedział Robert Makłowicz. Mm. <laughs> Dobra, idziemy drugą.
To ta, ta jest większa.
Te, te małe były, te małe były francuskie. Także, a teraz e, walijskie, walijskie.
Angielskie z G M O.
To są walijskie?
Tak, walijskie. No to. I co, jeszcze raz cykamy tutaj.
Walijskie.
Prosto z Zatoki Walijskiej.
Walijskiej.
Mm. Super.
Dobra, karty już wypróbowane.
No nie?
Karty chodzą.
O!
Karty chodzą.
Uuu.
A po co nam?
Ja wezmę jedną truskawę.
No ja dla wszystkich to wzięłam.
A co, co jemy?
Truskawę.
Fondue!
Truskawki w czekoladzie.
Mm.
Nie zabiję tego za cholerę. Dobra.
Fondue.
Y, on ma dwa widelce, ma proszę tu.
Ja dziękuję, ja jestem na diecie, nie mogę.
A to jest truskawka.
No wiecie, ale to jest truskawka.
Nie, dziękuję, dziękuję.
Ja zazwyczaj mam swój, ale nie mam.
Pewien jesteś?
Nie ruszam czekolady w ogóle. A jeszcze wczoraj zgrzeszyłem, bo jak przyszedłem na masaż, to czekoladkę dostałem
Żałuj.
Mmm.
z Waitrose.
O, dobra. Mmm. Mmm.
Żałuj.
Mmm. Incredible.
I think you're better without me.
Jak za mnie to się nie liczy jako kalorie, wiesz?
No.
Tak jakby zero kalorii.
Normalnie.
Know for a fact that you're
Menta- mentalnie.
Nie zapomniałam.
happy now.
Mentalnie.
Hate that I treated you badly.
Wezmę tak dużo czekolady.
Not much to do except apologize.
Mm. No to tak.
No, I don't want you back, not at all. I just wanted to give you a
Mmm. Orgazm taki. Mm.
Mm. No więc jem truskawki w czekoladzie.
Co jesz?
Chocolate fondue!
Oczywiście było, było full, ale tutaj towarzystwo mi pomogło. No i powiem, że ek- ekstaza dla podniebienia.
Przepraszamy.
Rewelacyjnie, sądziłam, że w Belgii czekolada będzie najlepsza z truskawkami, jednak okazuje się, że w Londynie, w Londynie, proszę podpowiedzieć, bo znowu zapomniałam, na, na bazarze Borough Market.
Czekolada.
Rewelacja. Zaraz pokażę truskawkę. Poczekajcie, ostatnia muszę wygrzebać. O, dwie.
Dwie, dwie, to ja jedną.
Dobra.
Nie no, żartuję, już więcej nie.
O.
I do gęby.
Proszę bardzo. Za epicki moment.
Mm.
minute of the movies. I used to think that we were so lucky. No, I don't want you back, not at all. I just wanted to give you a call. I regret what I said at the mall. Ah.
Tańczy, tańczy, tańczy.
You were not gonna work to the fit, and I think you're right, I admit it. I didn't mean to call you a
Nie wiadomo.
To jestem...
Serki są dobre.
No dobra, można spróbować chociaż.
No jest. A jak ktoś nie lubi serków, to jest też kiełbaska.
I gotta tell the truth.
I przychodzi do
No ciekawe. Wygląda bardzo.
We got some history, baby.
Hi, maybe you can help me and it's not with cheese.
It goes back to when you said you liked me.
There's a lady.
Went out for dinner, the movies. I used to think that we were so lucky.
Kiedy ja ostatnio w Żabce byłam.
No, I don't want you back, not at all. I just wanted to give you a call.
Tak Maryi, to jest taka
I regret what I said at the mall.
O, a może pójdziemy? No i jak wrażenia, Beata, po Borough Market?
No cześć, Beata z Nowego Jorku w Londynie, tym razem na żywo. Bardzo mi się podobało. Piękny market, jest wszystko. Niestety moje bagaże są mocno ograniczone, więc na pewno bym tutaj się zaopatrzyła w niektóre rzeczy. Bardzo klimatyczna atmosfera, no taka typowo angielska. Jest ten klimat, czuje się ten klimat i to jest bardzo, bardzo fajne. W tym market ma też jakby swoją magię. No, bardzo czysto, no to chyba nikogo to nie zdziwi, tak? Ale, ale ciekawe rzeczy, bo, bo, bo jest wszystko. Jedzenie bardzo dobrej jakości. No, bardzo pierwsza wycieczka dzisiaj po śniadaniu i bardzo udana i bardzo dobre miejsce, takie strzelone w dziesiątkę. Także słuchajcie, zapraszam wszystkich, którzy i tutaj mieszkają, i jak będą ze świata, moi przyjaciele, to również y, y, zapraszam was na ten fantastyczny stary market.
Jeszcze klimat świąteczny.
No właśnie, zaczynają się święta. W każdym razie, jeżeli jeszcze nie byliście na Borough Market, to warto, warto, warto. A jak zobaczyliście i podoba wam się ten film, to bardzo proszę, szerujcie ten materiał, dawajcie lajki, zostawiajcie komentarze. To wszystko jest dla nas bardzo ważne. I do zobaczenia w następnym programie. Hej!